Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich moich rodaków. Cieszę się, że widzę tu tylu świętych, aktualnych i przyszłych. Myślę, że chyba nie muszę się wam przedstawiać. To na koniec. Myślę, że o moim życiu to wy wiecie więcej niż ja sam. Dlatego troszkę nietypowo chciałem się z wami podzielić takimi wiadomościami, kto najbardziej mi pomógł w mojej drodze do świętości. Bo świętym nie zostaje się samemu. Trzeba mieć pomoc. Pierwszą z tych osób wiążą się wydarzenia w moim życiu bardzo ważne. Urodziłem się 18 maja, a maj to jest miesiąc maryjny. 16 października zostałem wybrany na papieża. To też jest miesiąc maryjny. 13 maja, w rocznicę objawień w Fatimie, zostałem ciężko ranny w zamachu. Przeżyłem cudem, jak potem powiedziałem, jedna ręka strzelała, druga ręka kulę nosiła. Tą drugą ręką to była ręka Maryi. Ona mnie cudownie ocaliła. Jak wiecie, jako dziecko, dziewięciolatek, straciłem swoją ziemską mamę i ojciec wtedy mi powiedział, że teraz Maryja będzie moją matką i ona będzie się mną opiekować. Ja oddałem jej całe swoje życie. Z różańcem do końca życia się nie rozstawałem. Przyjąłem szkaplerz u nas w Wadowicach w kościele świętego Józefa u karmelitów. Gdy zostałem biskupem, na moim herbie napisałem Totus tuus, cały Twój. Maryja była ze mną na całej mojej drodze do nieba i wskazywała mi zawsze na Jezusa. I tą drugą osobą właśnie jest Jezus, Jezus miłosierny. Pan dał mi wielkie zadanie, kontynuowanie dzieła, które rozpoczęła siostra Faustyna. Tak zostałem apostołem miłosierdzia Bożego.
Rozkrzewiłem to miłosierdzie na cały świat. Dzisiaj prawie nie ma kościoła, gdzie by nie był obraz Jezusa Miłosiernego, ani rodziny katolickiej, gdzie by tego obrazu też nie było. Pan nie dość, że pozwoli mi głosić wielkie miłosierdzie Boże, to jeszcze obdarzał mnie darami takimi, że przez moje ręce tym miłosierdziem obdarzał innych ludzi. Każdy, kto do mnie przychodził, był pocieszony, czasami nawet uzdrawiany. Miałem też łaskę uzdrawiania. A na sam koniec mojego życia dał mi wielki dar. 2 kwietnia 2005 roku, gdy odchodziłem do Niego, właśnie to było Wigilię Święta Bożego Miłosierdzia. To same święto, które sam ustaliłem na pierwszą niedzielę po Wielkanocy, zgodnie z życzeniem Pana Jezusa. To samo święto byłem beatyfikowany 1 maja 2011 roku i w to samo święto w tym roku, 27 kwietnia, byłem kanonizowany. W czasie mojego ziemskiego życia opiekowałem się ludźmi, których było mi najbliżej. Dzieci, młodzież, chorzy, cierpiący, nieszczęśliwi. Ale w moim sercu szczególne miejsce miały rodziny. Dużo się za nie modliłem, dużo kazań, nauk wygłosiłem. Teraz, gdy jestem świętym patronem między innymi właśnie rodzin, szczególnie tych, które mają problemy, małżeństw, które nie mogą mieć dzieci. Cały czas orientuję za nimi. Ale też i za tymi, którzy mnie o cokolwiek poproszą, obiecuję moje wstawiennictwo. Na sam koniec chciałem przypomnieć moje słowa i do was teraz powiedzieć. Nie lękajcie się. Chrystus zwyciężył świat. On jest z wami na zawsze. Amen.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię.
Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Ty przyjmujesz mych grzechy.